A w dzisiejszym odcinku pencil i piękne bolenie. Także ryba wraca do wody. A my zaczynamy odcinek. Precision Extreme Pencil jest to przynęta kolejna, czyli już czwarta w naszym katalogu porad, jak prowadzić odpowiednio daną przynętę. Z racji tego, że ten tydzień spędzam tylko i wyłącznie na boleniowaniu, ta przynęta leci non-stop do wody i przynosi naprawdę niezłe efekty. A teraz pokażę Wam, jak to poprowadzić. No już, już. Cichutko, cichutko, cichutko. I znowu pencil. Dobra, siedź grzecznie. I czekaj na swoją. I do podbieraka. Tutaj czeka już twój kolega. Także hops, hops. Hops, hops. Hops, hops. Hops, hops. O, uciekł. Hops, hops. Zaraz stracę to wszystko. Hops, hops. Mam cię. <laughs> No, dobra akcja. Wydawać by się mogło, że jest to przynęta, która ma swoją wymuszoną pracę, bo zobaczcie teraz do wody, gdy podszarpujemy tą przynętę, ona będzie szła lewo, prawo, lewo, prawo, za każdym razem. Każde pociągnięcie to będzie ruch na lewo i na prawo, ale wcale nie musimy tego tak prowadzić. Wyrzucamy sobie takiego woblera. Zanim dotknie wody, już kołowrotek był zamknięty i przynętę prowadzimy praktycznie jednostajnie i dodajemy raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Zwłaszcza bardzo dobre prowadzenie. Raz, dwa. Klikamy nim, bo ma on w środku taką grzechotkę, która dodaje takie klikanie przy każdym pociągnięciu. E, możemy go prowadzić stabilnie, bez nawet podszarpywania, czyli kij w górę, oczywiście zanim przynęta dotknie wody, kołowrotek już zamknięty i już zaczynamy zwijać, żeby przynęta w momencie, kiedy zaczyna mieć kontakt z wodą, od razu zaczęła pracować. Czyli jedziemy nim raz, dwa, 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 raz, dwa. One też wychodzą w wersji takiej bardziej szczupakowej, większe i Gdzieś się tu miałem. Tylko nie wiem gdzie. Gdzie ja miałem? Gdzie jest ten biały?
Musisz dokończyć tam, gdzie zaciąłeś.
Dobra. One wychodzą też w większej troszeczkę.
Palec. <laughs> Jeszcze raz.
One wychodzą też w troszeczkę większej wersji e, i nawet w takich bardzo szczupakowych barwach, więc warto e, zaopatrzyć się w nie, bo też już je mam e, w kilkunastu tak naprawdę sztukach, e, po to, aby właśnie pobawić się ze szczupakiem. Ale jeżeli chcemy pobawić się ze szczupakiem, to takiego samego e, woblera, tylko w większym rozmiarze, puszczamy gdzieś tam pod trzciny i zobaczcie, pyk, pyk, króciutkie ruchy, pyk, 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 on sam sobie, sam nada, sam nada odpowiedni ruch. Przy szczupaku robimy pauzy. To w tym momencie, jeżeli łowimy za szczupakiem, taka przynęta ląduje w wodzie i robimy raz, dwa, trzy, cztery, stop, pauza. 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 I za każdym razem w ten sam sposób prowadzimy tą przynętę i ona sobie fajnie tym wężykiem idzie. No i chyba tyle. No i tyle. Wiecie już, jak poprowadzić Precision Extreme Pencil od Rapali. Bardzo ciekawa zabawka. Myślę, że teraz będziecie wiedzieć, jak jej użyć. Moi drodzy, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!